Wydawałoby się, że w momencie, gdy z Krystianem Czechem tak niefrasobliwie obeszła się gmina Łubniany, że ze Śląskiem na ty zniknie z powierzchni ziemi.
To wydawałoby się, tak jak pan wspomniał, natomiast y, znając Krystiana, y, przynajmniej my go znamy, to nie jest taka <laughs> to łatwa sprawa. W tym sensie, że Krystian był pomysłodawcą, autorem tego całego projektu. To już jest przecież w tym roku dwudziesta ósma edycja tego konkursu i, i nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby to po prostu gdzieś zniknęło, dlatego że to jest, jest duże zainteresowanie, widać zresztą po pracach, które dotarły. Także dlatego uważam, że Krystian będzie to dalej prowadził. Ma przyjaciół, ma nasze stowarzyszenie, którego zresztą też jest członkiem i będziemy to próbować no, kontynuować dalej. Nie wiem, co na to gmina w sensie takim, natomiast nie może sobie rościć do tego praw, dlatego że to jest program autorski pana Krystiana Czecha. I on w momencie, kiedy postąpiono z nim, jak postąpiono, jak pan przed chwilą wspomniał, zdecydował, że zabiera te swoje programy, to znaczy jeszcze jest drugi program w tonacji Śląska i, i przejęło to nasze Stowarzyszenie Animator, które zresztą od lat już współpracowało z, z Łubniańskim Ośrodkiem Kultury w tym zakresie.
A teraz o panu. O, pan jest, pan jest przedsiębiorcą e, utytułowanym, opolska marka i tak dalej, i tak dalej.
Pytanie, pytanie wydawałoby się zasadne, ale to nie tak. Ja jestem inny typ człowieka. Ciągle, jak pamiętam już od młodych lat, jak jeszcze do szkoły podstawowej chodziłem, ciągle gdzieś tam uczestniczyłem w pracach, bo to trzeba nazwać pracach społecznych, czy w harcerstwie, czy, czy w jakichś strukturach sportowych. Dlatego taka dusza już ze mnie i prowadzenie biznesu jest jedną sprawą, ale dzięki temu też można pomóc tym właśnie dziedzinom, że tak powiem, tej działalności takiej kulturalnej, jakiejś oświatowej, sportowej, mając no, jakieś zasoby finansowe, bo bez finansów niestety nic się nie, nie skóra.
A no więc właśnie, chodzi mi o to, że, że jest to pana pasją i że to daje panu satysfakcję.
Także jest to moją pasją. Daje mi to satysfakcję. Żona się czasami pyta, kiedy wreszcie skończysz? Nie, żeby mi zabroniała, ale ja mówię, że jak znam siebie, to będziemy, będziemy dalej to kontynuować i będę dalej to robił, bo, bo to lubię robić.
Do końca świata i jeszcze dzień dłużej.
No tak jak mówi Jurek Owsiak, do końca świata jeszcze dłużej, tak jest.